Dzień dobry. Seria absolutnie bez żadnego kontekstu. Zupełnie przypadkiem znajdujemy się w laboratorium badawczym. Yy, pracujemy nad tajnymi nowymi organizmami, które mam nadzieję przydadzą nam się w rozegraniu niesamowitej rozgrywki. Dzień dobry, ja jestem Gimper, a ty wygląda na to, że chyba jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, więc zrób to teraz. Zagrajmy z Gimperem to kanał, który powinieneś subskrybować, byku. Right fucking now, ok? Nie? Bo nie zaczniemy odcinka inaczej, jak tego nie zrobisz. Dzień dobry. Plague incorporated. Evolved. Zanim zaczniemy, moi drodzy, yy, bardzo ważna rzecz. No, seria zainspirowana, wiadomo, z wydarzeniami ostat-, yy, ostatnimi. Yy, popykamy sobie główną kampanię i porobimy jakieś fajne rzeczy, bo to jest dużo fantastycznego kontentu. Dawno w to nie grałem i to nie tak, że mi to zrobi wyświetlenia, ale z racji, że wiem, że ta seria zrobi wyświetlenia, to zanim zaczniemy, yy, to kochani, jeżeli jest kwarantanna i nie chodzicie do szkoły, bo jesteście młodzi, to zostańcie w domu, a nie korzystajcie z tego jako z okazji, żeby spotkać się z kumplaskami. Yy, jeżeli nie oglądaliście jeszcze materiałów w sieci związanych z koronawirusem, nie sprawdzacie ogłoszeń rządowych, to warto to zacząć robić. Polecam gorąco materiał z kanału Uwaga Naukowy Bełkot w tym temacie. Myjcie ręce, nie dajmy się panice, yy, nie, nie kupujmy makaronu na pięćdziesiąt lat do przodu, przestrzegajmy zasad higieny. Uważajmy, bo nawet jeżeli jesteśmy młodymi ludźmi, słuchajcie, i nam nic nie grozi, to możemy stać się nośnikiem wirusa i, i przekazać go naszym bliskim, rodzicom, dziadkom, a oni są na to szczególnie narażeni, więc uważajmy, szukajmy informacji yy, i no i, ta, i, i, i tak o. I też nie dajmy się zwariować, tylko przestrzegajmy tego, co przestrzegać, czego przestrzegać trzeba i powinno być dobrze. Dzień dobry, Plague incorporated. Cieszę się, że tu przyciągnąłem dużo osób na clickbaicie, to przynajmniej mogłem coś mądrego powiedzieć. Ja to jak grałem w tę gierkę poprzednio, to y, odblokowałem sobie, no przeszedłem ją, nie? Więc y, klikam to teraz przy was na oczach milionów świadków. Resetuję cały postęp w tej grze i lecimy od zera. Mamy wszystko zablokowane. Yy, gra jest y, grą, gdzie, w której tworzymy patogen i musimy zabić wszystkich ludzi na ziemi. <laughs> Zabawne. Pierwszym typem, który sobie rozegramy, jest bakteria, najczęstszy typ zarazy, nieograniczony potencjał. Będziemy mieć później modyfikatory genetyczne, ale na razie nie mam. Je odblokujemy, jak będziemy sobie grać. Mógłbym zagrać na mega brutalnym, boję się, że bez modyfikatorów to się nie uda, więc może będziemy sobie grać na poziomie brutalnym dla genialnych strategów zamieszkujących betonowe Bunkry pewnie. Przymusowe mycie rąk, lekarze nie wracają do domu, chorzy ludzie zamykani są w więzieniu, to może być problem. Na poziomie łatwym nikt nie myje rąk, lekarze nie pracują, chorzy ludzie są przytulani, więc to byłoby wesołe. My zagramy na poziomie brutalnym. Yy, nasza bakteria będzie nazywać się Korona Królów. Yy, tak dla odmiany. Witamy w Plague Inc. Jesteś nową bakterią. Aby wygrać, musisz ewoluować, rozprzestrzeniać się na świecie, zabijając wszystkich ludzi w ostatecznej zarazie. Taki jest plan. Wybierz lokację startową. E, gdzie my byśmy mogli, e, słuchajcie, zacząć? To może być całkiem niezły pomysł. E, no to cyk, pacjent zero przybył na świat. Korona Królów rozpoczyna się w Chinach. W związku z tym, co tutaj się będzie działo? Ja to zapauzuję, żeby wam, dla osób, które być może nie znają gierki, pokazać nieco interfejs. Tu mamy czas upływający, możemy sobie zmieniać jego tempo. Tu widzimy państwa, samolociki, gramy generalnie na mapie świata. Tu mamy informację o kraju, który jest aktualnie zaznaczony. Zaczynamy w Chinach, jak coś pierwsi zarażeni sobie idą. Jak klikniemy sobie na kraj, to tu możemy podejrzeć dodatkowe informacje, które pomogą nam yy, dowiedzieć się, w jaki sposób możemy zwiększyć rozprzestrzenianie choroby w tym miejscu. Pod klawiszem E mamy informacje na temat stanu zarażenia, a także jak wyglądają badania, ile portów jest pozamykanych. Pod przyciskiem Q ewoluujemy sobie naszą bakterię. Możemy rozwijać rozprzestrzenianie się na różne sposoby przez zwierzęta, gryzonie, powietrze, wodę. Możemy ewoluować objawy, mamy nudności, kaszel, wysypkę i idąc w konkretne objawy możemy ewoluować kolejne. Mamy umiejętności, odporności na zimno, na ciepło, na leki, odporność bakteryjną, która zapewni nam odporność na wszystko. W przeróżne sposoby możemy bakterie ewoluować. My sobie zagramy dzisiaj na y, bakterii, która będzie się przenosić przede wszystkim drogą powietrzną oraz morską, żeby na samolotach i na statkach przepłynęła do jak największej ilości krajów. Co to się dzieje, te bańki? Jak będziemy, jak w jakimś kraju zarażamy kolejne osoby, to dostajemy pomarańczowe bańki. Ściszę chyba troszeczkę gierkę, bo może być delikatnie za głośno, nie? Jak w jakimś kraju zarażamy kolejne osoby, pomarańczowe bańki wyskakują, jakie przebijamy, dostajemy punkty D N A. Za punkty D N A możemy kupować ulepszenia, takie na przykład jak rozprzestrzenianie się po wodzie. Ehm, jak czerwona bańka gdzieś wyskakuje, to oznacza, że przejęliśmy dane, pierwszą pacjenta zero w danym państwie zaraziliśmy, czy to się nie nazywa pacjentem zero, pierwszą osobę w danym państwie zaraziliśmy i to też daje nam D N A. U K votes for Brexit in referendum. No, to w jakimś update'cie musieli dodać i dlatego nie jest przetłumaczone na polski, to zabawne. My zaczynamy od wody, a następnie jakieś pierwsze objawy sobie zbadamy, takie jak kaszel yy, czy wysypka, żeby zwiększyć nieco rozprzestrzenianie się. Mamy tutaj siedemdziesięciu zarażonych w Chinach. Kontynuujemy, proszę bardzo, zbieramy kolejne D N A, może jakieś nudności. Jak tylko ludzie nas zauważą, no i się zorientują, że coś jest kurde nie teges, no to zaczną na nas, będą próbować oczywiście, o kichanie, kozak, to jest dobre. Nowa Zelandia, epicentrum zmiany pola magnetycznego, no to może Jerzy Zięba wymyśli jakiś sposób, jakąś witaminkę lewoskrętną, żeby to zatrzymać.
Yy, słuchajcie, ludzie jak się zorientują, co jest pień, że ich jakiś, jakaś bakteria chce ich tu zamordować, to zaczną się leczyć. No niestety będzie za późno, bo wiemy, że tak będzie, więc się na to przygotujemy. Korona Królów dostaje się do Azji Środkowej, mamy nowe państwo i zaczynamy się tu rozprzestrzeniać. Jak w jakimś kraju nam nie idzie, to możemy sobie podejrzeć te statystyki na jego temat i przyspieszyć rozprzestrzenianie dzięki temu. Dobra, mamy trochę tych objawów pierwszych, może wymioty sobie zbadamy. One powinny sporo fajnej roboty zrobić, tylko potrzebuję jeszcze jednego punktu D N A. Cyk, dziękuję. I teraz badamy rozprzestrzenianie się w powietrzu, żeby troszkę szerzej iść po państwach. Kolejne ten, więcej zakażonych niż, niż przy gruźlicy, to miłe. Latamy. Jeszcze nie latamy, jeszcze jeden punkt, dobra, latamy. Teraz w samolocikach będziemy. Więcej zakażonych niż przy H I V. Oj, patrzcie, jaki stateczek fajny. Australia, medycyna spowalnia szerzenie się choroby, bo bogaty kraj. No to my sobie zaraz odporność na leki delikatną zbadamy. To i tak się przyda. Odporność na leki, żebyśmy mogli tutaj takie utwardzenie genetyczne sobie zrobić. Genetic hardening się nazywa, żeby trudniej nas było wyleczyć. Chiny mają siemanko dobre. Nowa niegroźna choroba rozprzestrzenia się. To zabawne, że myślicie, że niegroźna. To prawda. Yy, w... No. W Ameryce Środkowej to mają tam, dobra, trzydzieści osób dopiero, bu, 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 nic nie musimy wdrażać. No i beka z nich, bo nie wiedzą, co się dalej dzieje. Biegunka została zmutowana bez użycia punktów D N A. I to kozak, niech se srają ludzie, co se nie będą srać. Ja polecam takie, e, takie zabawy. Owrzodzenia skóry może nie, ale to mocno zwiększa zaraźliwość. No to może jednak. A co? I wodę na drugi poziom. I za chwileczkę tak, zrobimy sobie odporności bakteryjne. Bakteria, jakby każdy rodzaj patogenu, który możemy tu kreować, yy, ma jakieś specjalne umiejętności. Chiny rozpoczęły pracę nad lekarstwem. Yy, odnotowano pierwszy zgon. No i zaczynają se ludzie zdychać, no to beka z nich. Yy, troszeczkę, że tak powiem. Tutaj ładnie Azja Środkowa wessana. Chińczyki se pracują nad tym lekarstwem, ale na razie to pomalutku idzie, więc jakoś tam turbo my się zimy nie boimy. Potem porty morskie w Chinach są zamykane. Trochę późno, bo myśmy już dawno się wydostali na świat, więc beka z Chińczyków podwójna. E, odporność na wszystkie klimaty bakteryjna, poproszę, żeby zbadać. No i lecimy teraz. Zanim ich zaczniemy konkretnie zabijać, musimy poprzejmować jak najwięcej krajów. Więcej zakażonych niż przy przeziębieniu. To yy, miła informacja. Proszę bardzo, matka yy, Rosja. Wymiotowanie na odległość, kombinacja objawów. Chorzy strzelają wymiocinami, zwiększając zaraźliwość korony królów. Kozaczek. osiemdziesiąt D N A. Umieszczona na liście obserwowanych chorób. Yy, to yy, dobry moment, kiedy pięćdziesiąt pięć procent światowej populacji yy, już ma tą choróbkę jakże przeuroczą. Francja przewodzi w globalnych y, pracach nad lekiem. Czy możemy rozprzestrzenianie się przez żaby zbadać? Hehe. Albo przez bagietki. <laughs> Dobra, tutaj nie potrzebujemy jakoś turbo lecieć. Y, pociśnijmy sobie tym, żeby się zarażali.
Na grubości. I zróbmy, żebyśmy byli trudniejsi do zbadania. Dobra. I to im troszeczkę przedłuży pracę. Jeszcze trochę krajów do opanowania pozostało, jeżeli o to chodzi. Teraz widzicie, jak zaczynają badać, to takie niebieskie też fiolki wyskakują. Jeżeli ich nie będziemy przebijać, to prace nad lekiem będą przyspieszać. No to na tym nam nie zależy, więc my to oczywiście robimy. Ludzie se giną, ale dosyć wolno. Ja nie wiem, czy bym ich jakoś nie zaciukał. Chociaż tu jest jeszcze trochę państw. Przede wszystkim Afryka jakoś tak się ostała. To my sobie y, spróbujemy w Afryce, w Afryce to, to owady. Może ze dwa razy je machniemy. Yy, I to powinno fajnie... O, dziękuję. I to powinno fajnie pójść. Martwica się rozwinęła, to kozak. To co, zabijamy tych człowieków pomalutku? Cykens, immunosupresja. I niech się... Niech se giną. dwadzieścia pięć procent lekarstwa na koronę królów. Spoko loko. Globalne badania skoncentrowane na lekarstwie. To może być groźne. Zostało tylko Maroko, gdzie myślę na momencie pójdziemy. Korona królów yy, zabija bardzo szybko. Ludzie chorzy na Islandii umierają, zanim zdążą zakazić innych. Więcej pewnie przy Hiszpance? Nie, całkiem się zarażają, więc jest git. Niewydolność wielonarządowa. To może być groźne w kontekście y, tempa zarażenia. Okej, Maroko przejęte. Yy, ale tu dają radę. A jak w Maroko? Przy niewydolności oni mogą bardzo szybko y, ginąć. Nie, dobra, dajemy radę. Dobra, przetasujmy się. Bardzo ładnie. sto czterdzieści dwa do, dni do ukończenia lekarstwa. Ogarniamy Grenlandię. Zmutowany objaw śpiączka, spoko. Grenlandię wcinamy, jest git. Zarażonych więcej niż martwych. Yy, nie ma, nie ma zdrowych ludzi poza Grenlandią. Nie ma zdrowych ludzi na świecie. Yy, tej większość martwa. Zostało nam jeszcze dużo D N A w zapasie. To zbadamy sobie jakieś rzeczy. Tu się przetasujemy, żeby sobie ludzie nie myśleli, że se mogą, bo se nie mogą. Yy, zabiliśmy ludzi. Kozakami jesteśmy ogólnie w takim razie. I dziewięćdziesiąt cztery D N A nam jeszcze zostało. To mogliśmy na mega brutalnym nawet zagrać. Słuchajcie, bo jakoś tak wyjątkowo dobrze nam poszło. Tak naprawdę. Tu sobie jeszcze pobadamy coś tak dla hecy. Bałkany, rząd upadł. No to, to szkoda strasznie, nie? Przykra sytuacja wydarzyła się na Bałkanach. Korona Królów jest bliska zniszczenia ludzkości. A niech cię, rządzie Mateusza Morawieckiego i T V P. Znowu wam się udało. Korona Królów wyeliminowała całe życie na ziemi. Dziękuję. Świat zniszczony. Możemy sobie tutaj zobaczyć. Zagraliśmy sobie na brutalnym, co prawda. Moglibyśmy to samo na mega brutalnym powtórzyć tak naprawdę. To dawajcie. Mogę wirusa sobie zbadać, ale to skoro tak dobrze nam poszło, to słuchajcie, żeby nie robić z tego oddzielnego odcinka, odblokowaliśmy sobie teracyt. Zwiększa zaraźliwość drogą lądową, kozak. To rozegramy sobie Korona królów lepsza na mega brutalnym. Zaczniemy sobie tak samo w Chinach i nie będziemy może zmniejszać prędkości, żeby to poszło szybciej. Hopla. Bardzo ładnie. Zaczynamy od wody. Symulator zarazy staje się wiralem. Kozak. Tego potrzebujemy. Podobnie jak objawów nudności. Festiwal miłości w kraju w Chinach. Pięknie, to my wymioty zbadamy. Kochajcie się i wymiotujcie na siebie byki. To muszą być niesamowicie romantyczne sceny. Czy są ludzie, którzy, którzy to lubią, nie? Tak nie oceniając nikogo. Australia obala królową. No i cyk. A my obalimy se ludziksów. Korona królów lepsza w Rosji. No a propos obalania. Wymiotowanie na odległość. To się szanuje. To się szanuje, słuchajcie. Odporność bakteryjną sobie zbadamy. O, powinienem powietrze zbadać. Pomyliłem kolejność. To był miły dźwięk, nie wiem, czy go słyszeliście. Dobra, tu se lecimy. Słownie. Więcej zakażonych niż przy, niż przy gruźlicy. Cyk, myk, śmyk. Medycyna spowalnia szerzenie się choroby. To zaraz sobie z tym poradzimy. Tu se dopłynęliśmy na stateczku do Ameryki Środkowej. Jest to piękna sytuacja. Podobnie jak to, co się dzieje w Chinach. Niegroźna choroba rozprzestrzenia się. Tak się umówmy, że jest niegroźna. Mi to pasuje ta wersja wydarzeń, ludzie. W Korei rozpoczęto sobie pracę nad lekarstwem. Jest to w porządku opcja. Lotniska są zamykane trochę późno. No ale to jest mega brutalny, więc też nie można tutaj tak, słuchajcie, yy, całkowicie na luzie sobie grać. Trzeba trochę spinki na pewno. Damy sobie powietrze na dwójce. Chociaż nie wiem, czy to jest aż takie dobre. Podałbym bardziej odporność na klimaty wszelakie. Nowy program pomocy dla biednych krajów. Poczekajcie. Mm. To czy my chcemy w biednych krajach zwiększyć rozprzestrzenianie się? No bo ja wiem. Nie, niech srają. Dawaj biegunkę. Oj, cyk, biegunka jak poszła po Amerykach. I po Rosji. Wiedziałem, że biegunka to to, co musimy wybrać. Ktoś tam co przewodzi w pracach nad lekiem. dwieście dziewięćdziesiąt dwa dni im zostały. To my im utrudnimy trochę robotę ludziom. Um, I co? I czekamy. Musimy pozarażać teraz. Oj. I spróbować ich nie pozabijać wszystkich przy okazji. Ale pomału niech sobie zdychają już. Cztery państwa pozostały.
Powinienem mieć trochę więcej D N A w zapasie. Lekarstwo dwadzieścia pięć procent kompletne. Dobra, zostało tylko Maroko. To lecimy w komary. Martwica się rozwinęła i komary nam tu zaraz pomogą ładnie przez Afrykę przelecieć, zrobić im siemanko. No ja poproszę Maroko. Jest Maroko, dziękuję. Niewydolność wielonarządowa. Korona Królów zabija bardzo szybko. Ale damy radę. Niewystarczająco szybko zabijamy, żebyśmy mieli sobie nie poradzić. Jeszcze część krajów jest do zarażenia. Lekarstwo za trzydzieści cztery dni. Lekoodporność spowolni pracę nad lekiem. To prawda, może tak być. Tutaj dajemy radę. Przytasujemy się po raz pierwszy. Tutaj zarażamy. Wybijamy ludzi, to też spowalnia badania. Angola idzie dobrze, Kanada idzie nieźle. Angola idzie very good. Chociaż tych zarażonych, dobra, już idą zarażeni, ale martwych też rośnie. Ale ciągle ta śmiertelność jest na dobrym poziomie. Ta, pozostała Angola do zarażenia. Nie ma zdrowych ludzi. My mamy dużo D N A, więc również na, bruta-, na, na mega brutalnym sobie pocisnęliśmy. Przytasujmy się, żeby ludzie sobie nie myśleli i niech zapadają w śpiączkę, zanim umrą. Tak to wygląda, moi drodzy. Przelecimy sobie tutaj w tej serii każdy rodzaj, e, patogenu, e, którym, którym będziemy mogli rozegrać i każdym spróbujemy wygrać w takim razie na mega brutalnym. Subskrybuj, żeby nie przegapić sobie kolejnych odcinków tej naszej serii z Plague Inca. Yy, byku, co jeszcze? Mutuje nadzwyczajnie, to będziemy jak gdzie mutować na ciałach martwych ludzi. Korona Króla Lepsza wyeliminowała całe życie na ziemi. Ja nazywam się Tomasz Działowy, to jest nasza seria z Plague Inc Evolved, a ty myj ręce i jak jest kwarantanna, to siedź na chacie i nie łaź gdzie nie trzeba. Dzięki za uwagę, widzimy się w kolejnych odcinkach. Łapiszon w górę, komentarz, subskrypcja. Na razie, cześć, pompa. Elo.